So fresh, so new. Freedom! It's all for you.
Prawie każdy to robi, ale nie każdy o tym mówi głośno. Pozwala nam poznać swoje ciała i nawiązać łączność ze sobą. O czym będziemy rozmawiać? O masturbacji.
Nazywam się Ania Zaleska i jestem seksuolożką. Im bardziej będziemy patrzeć na siebie jako na osoby seksualne, rozumieć, że seksualność jest częścią naszej osobowości, że jesteśmy seksualni od początku do końca życia, tym bardziej wydaje mi się akt właśnie samomiłości czy masturbacji będzie takim przynależnym nam aktem po prostu. Bo wtedy, kiedy spotykam się właśnie z takim tłumaczeniem, czy z takim myśleniem, czy z przekonaniami, że masturbacja jest czymś, co jest drugorzędne, jak w zastępstwie aktu seksualnego z innym człowiekiem, to właśnie to myślenie się za tym kryje, że jakby seks jest gdzieś obok nas, że on jest jakby takim doświadczeniem niezwiązanym z naszą osobowością i z naszą tożsamością. Natomiast właśnie zmiana tej perspektywy, spojrzenie na każdego siebie jako na istotę seksualną powoduje, że wszystko to, co seksualnie jest dla nas ważne, przyjemne, czasem trudne, bo to jest też nasz proces uczenia, jakby buduje również nas. Jest to droga do samopoznania, jest to droga do zadbania o siebie. Mamy prawo do tego, żeby dbać o siebie. Mamy prawo do tego, żeby sprawiać sobie przyjemność. Mamy takie organy, na przykład łechtaczkę. Nie wszyscy ją mają, ale ci, którzy ją mają, która służy tylko i wyłącznie do przyjemności. Ona nie ma właściwie żadnej innej funkcji. Więc jeżeli to wszystko jest, korzystajmy z tego, bo po prostu jest to nasze prawo. Czasem jest tak, że najpierw trzeba to przekonanie, czy tą myśl, o której mówisz, jakoś sobie przyswoić, że ta myśl nie jest dla nas taka naturalna. Ale jeśli już sobie zrozumiemy, że to jest świetna droga właśnie do samopoznania i że to jest też świetna droga do takiej łączności ze sobą i że może to być akt, który może trwać dłużej, że on nie musi tylko dotyczyć genitaliów, że możemy się głaskać sami, jakoś dbać o siebie sami, być sami ze sobą zmysłowi też, to faktycznie jest to niesamowita droga do samopoznania. I co się z tym łączy, co wydaje mi się, że jest bardzo ważne, to samopoznanie pozwala nam w większym stopniu zrozumieć, że w ogóle seks i seksualność to nie są jakieś zewnętrzne rzeczy, które realizujemy jakoś zewnętrznie, tylko że to jest część naszej osobowości.
Też, że my sami jakby jesteśmy w stanie tą seksualność kreować i sami za nią też odpowiadamy w tym znaczeniu, że jesteśmy sprawczy w tym. Jeśli im lepiej siebie znamy, im lepiej siebie rozumiemy, im lepiej też rozumiemy swoje ograniczenia, bo też nie jest oczywiście tak, że musimy robić wszystko zawsze i wszędzie, żeby mieć poczucie, że jesteśmy panami swojej seksualności, ale im lepiej siebie rozumiemy, w tym również swoje ograniczenia, tym bardziej mamy takie poczucie, że właśnie jesteśmy sprawczy w tym. Każdy i wszyscy to są zawsze takie drażliwe słowa, ale na pewno większość z nas się masturbuje lub miała takie doświadczenie z masturbacją na jakimś etapie swojego życia. Jak wiadomo, w seksuologii możemy się opierać tylko i wyłącznie na deklaracjach i faktycznie tych deklaracji ze strony kobiet czy dziewczyn jest statystycznie mniej niż ze strony chłopców. Trochę to pewnie jest związane z tym, że masturbacja w okresie dojrzewania w przypadku chłopców jest jakoś bardziej powszechna i bardziej wiemy o tym, że ona po prostu istnieje i łatwiej jest się do tego przyznać. Natomiast czy naprawdę są takie różnice w liczbach? Tego nie wiemy. Powiem trochę naokoło. To, czy coś jest trudnością, czy jakoś jest postrzegane przez osobę jako trudność seksualna, nie zależy tak naprawdę od tego, jaka to jest czynność, na przykład masturbacja. Zależy to bardziej od tego, czy ta czynność powoduje jakiś dyskomfort u tej danej osoby. I może tak być, że jakiś rodzaj masturbacji będzie na przykład powodował takie poczucie, że to jest za często, albo że to ogranicza relacje z innymi ludźmi, albo nawet jeśli na przykład się to zdarza często i w ciągu dnia i mamy taki przymus, żeby robić to w pracy czy w toalecie, w szkole, to że to jakoś zaburza nam funkcjonowanie, że to jest trudne w funkcjonowaniu. To wtedy możemy powiedzieć, że tak, że jest to problem, ale też wtedy ta masturbacja będzie raczej objawem jakiejś innej trudności, jakąś składową innej trudności, niż na pewno nie możemy powiedzieć, że sama masturbacja jako taka, nawet codzienna, jest problemem. Pierwsze, co mi się kojarzy, co mi przychodzi do głowy, to jest oczywiście używanie zabawek. Zwłaszcza myślę tutaj o zabawkach analnych. Musimy pamiętać, że taka zabawka musi mieć końcówkę tak szeroką, grubą, taką, która uniemożliwi wciągnięcie przez odbyt tej zabawki do środka. No i teraz dalej idąc tym tokiem myślenia, w ogóle musimy być ostrożni z używaniem przedmiotów, które potencjalnie mogą być zbyt małe, czy tam mogą jakoś umknąć, przedostać się do środka, może być trudność z ich wyjęciem. To jest właściwie jedyne, co mi przychodzi do głowy, jeśli pytasz o bezpieczeństwo masturbacji. To jest trudne pytanie, bo chciałabym powiedzieć, w takim idealnym świecie, chciałabym powiedzieć, że masturbacja zaspokaja przede wszystkim kontakt ze sobą, własną przyjemność, że jest takim łatwym, dostępnym sposobem zadbania o siebie też.
Często, i tak też wynika z mojej pracy, masturbacja jest uważana jako taki drugorzędny akt seksualny, który jest w zastępstwie jakiegoś seksu relacyjnego. I czasami zdarzają się z tym bardzo duże emocje, takie związane jakby, że jest to jakaś czynność, którą się wykonuje szybko, tylko po to, żeby się rozładować. Także jest tutaj taki rozdźwięk pomiędzy tym, jak ja na przykład chciałabym widzieć masturbację, jak chciałabym, żeby inne osoby ją widziały, a tym, co słyszę w gabinecie, czy tym, z czym osoby się borykają, kiedy myślą o własnej masturbacji. Absolutnie można. Czasami po prostu nasza sytuacja życiowa jest taka, że jest to dostępny nam akt seksualny, ale wtedy również, czy może przede wszystkim wtedy, niezwykle ważne jest, żeby pamiętać, że właśnie masturbacja może być takim pierwszorzędnym aktem, nie tylko drugorzędnym. To jest, jak mówi Betty Dodson, której zresztą książkę przyniosłam i za chwilę ją pokażę, to masturbacja to jest romans, który mamy sami ze sobą przez całe życie, bo całe życie jesteśmy seksualnymi istotami. Jest pewien element związany z tym pytaniem, które zadałaś, że czasami ta masturbacja łączy się z jakąś inną aktywnością, na przykład z jakimś rodzajem fetyszu. Jest to pewien rytuał, który, tak jak wcześniej mówiłyśmy, może na przykład ograniczać kontakty z innymi ludźmi. No ale to też wtedy jest pytanie, czy to przeszkadza tej osobie, czy nie przeszkadza tej osobie, bo to jest jakby kluczowe w tym ustaleniu, czy osoba chce coś z tym robić, czy po prostu ma poczucie spełnienia i to jest wtedy super. Zdecydowanie tak. W procesie dojrzewania wydaje się, że chłopcy zawsze się masturbują. Takie jest powszechne przekonanie. W związku z tym łatwiej jest się do tego przyznać. I faktycznie, jeśli mówimy o takim emocjonalnym podejściu do masturbacji, to z mojej pracy wynika, że więcej emocji, takich trudnych emocji w stosunku do masturbacji mają właśnie moje klientki, które do mnie przychodzą. Też jeśli szukamy na przykład podręczników, czy w cudzysłowie podręczników, bo te dwie rzeczy, które przyniosłam, zwłaszcza ta Betty Dodson, czyli Sex for One, to właściwie jak dla mnie jest jedyny w swoim rodzaju gatunek seksualnej autobiografii. Jest niesamowitą książką właśnie o uzyskiwaniu świadomości dzięki seksowi solo. No to tego rodzaju podręczniki też są pisane zazwyczaj przez kobiety po to, żeby właśnie jakoś pokazać, że jest to pozapłciowe doświadczenie, czy że może to być właśnie doświadczenie nasze jako ludzi po prostu. I że to jest ważne, żeby to było doświadczenie nasze jako ludzi, a nie przynależne jakiejś płci.